Kolejny koszmar. Mówiła ci kiedyś, nie bądź beztroska. Sznur noszony ma być we śnie.
Tak, mistrzyni. Ha?
Odpocznij, dziecię. Trening dzisiaj niepotrzebny.
Mm.
Jesteś przeklętym dzieckiem i nie powinnaś mieć z nikim innym kontaktu.
Mm.
Hej! Podarowaliśmy jej tyle pysznych dań. Powiernik chmur na pewno zwróci na nas uwagę, tak? A jeżeli dalej będzie nas unikać, wtedy... Yy, możemy wziąć całe jedzenie dla siebie.